Oczywiście do każdego wręczenia, do każdej nagrody pamiątkowa fotografia do naszego archiwum, żeby po latach wspominać i mieć na dowód, że udało się zdobyć dane miejsce. Uścisk dłoni od fundatorów nagród. Czas na laureatów drugiego miejsca, czyli orkiestrę Staroźreby. Prosimy o puchar. Drugie miejsce. Proszę bardzo. Kto tym razem wręczy? Panie burmistrzu, proszę. Drugie miejsce. Bardzo dobra reakcja. I ex aequo drugie miejsce. Gąbin, proszę bardzo. Może też panie burmistrzu, bo to pana orkiestra działająca pod, można powiedzieć w cudzysłowie, pana skrzydłami. Poproszę pana starostę może o wręczenie pucharu dla laureatów pierwszego miejsca orkiestry ze Starej Białej. Kim jesteś? Spokojnie. Na szczęście puchar pusty, nic się nie wylało, ale kto wie, czy jakiś szampan się nie poleje znowu. Proszę bardzo, pamiątkowe fotografie, wyciągamy wszelkie możliwe urządzenia do uwieczniania tej chwili. Jak to lubi młodzież, zdjęcie na przysłowiowego fejsa.
Moi drodzy,